Pół roku temu, jak testowałem Redmi Note 8 Pro, które strasznie się brudzi, mówiłem, że jest to król średniaków, a całą tą sytuację mniej więcej porównałbym do Gry o Tron, w sensie to jest ród Lannisterów, który rządzi w królestwie, jak im się podoba. Na Realme, jak niczym ród Starków, przynajmniej tym modelem, próbuje udowodnić, że to on jest lepszym kandydatem do objęcia tego tronu. Majster Pirzu, Realme 6 i zapraszam do materiału. Z prawdziwym ja znamy się już jakoś od listopada ubiegłego roku, ale dopiero teraz wchodzi oficjalnie do Polski modelem szóstym z zestawem wyposażonym w silikonowy case i 30-watową ładowarkę, a w tej klasie urządzenia jest to rarytas. Czas ładowania 4300 mAh, godzina. Czas rozładowania 2 intensywne dni, co najmniej 6-7 godzin SOT na samym LTE. Jest dobrze, a mówię tu o wynikach na ekranie 6,5 cala Full HD plus IPS, ale z odświeżaniem 90 Hz, przez co możecie sobie pomyśleć, jak ma 90 Hz, to musi być kotem, ale zależy, jak na to spojrzymy. Pod kątem odświeżania ekranu? Jasne, oczywiście, ale pod kątem wyświetlanych kolorów? Nie. Pod kątem jasności? Nie, tu jest tragedia. Pod kątem kąta patrzenia też nie, bo jest utrata kontrastu, która nie wynika z fabrycznej folii ochronnej, a wokół wycięcia na aparat jest szara poświata. Jak dla mnie w tym ekranie jest zbyt dużo tych ale zdaję sobie też sprawę, jest takie prawdopodobieństwo, że jak kupicie sobie ten telefon albo pobawicie się nim w sklepie, to stwierdzicie, Pirzu, jest ok, trochę przesadzasz, tylko ja na przykład mam tak, że jak porównuję dane urządzenia, jak różnice są minimalne, to staram się nawet o tym nie wspominać, nie rozdrabniać się w drobne, żeby nie dawać wam nawet większego mętliku, ale w tym przypadku różnica jest zauważalna gołym okiem, nawet bez bezpośredniego porównania, więc zrobię tutaj ankietę, co wy byście woleli, bo według mnie 90 Hz to tylko bajer. Ważniejszy jest filar, czyli dobry jakościowo ekran, a ten tutaj niestety taki nie jest. Natomiast pozytywnie zaskoczyła mnie względem tych 90 Hz optymalizacja systemu. Jest Android 10 z zakładką od Oppo, czyli ColorOS, który nie gubił nadto tych klatek animacji. Prawdziwy ja działa w sumie sprawnie, stabilnie, ciągle tak samo, ale nie jest to król wydajności w tym budżecie, tym bardziej, gdy w moim teście szybkości przy identycznych podzespołach co w Redmi Note 8 Pro, czyli Helio G90T, UFS 2.1 i tak dalej, wypada sekund gorzej, choć tej różnicy nadto w normalnym, codziennym użytkowaniu nie odczułem. Co ciekawe, podzespoły to nie ostatnie kopiuj wklej z Xiaomi, bo aparaty to kopiuj wklej z Xiaomi, a przynajmniej patrząc na dane techniczne z GSM Arena. Można więc mniej więcej założyć, że główne różnice wynikają przede wszystkim z oprogramowania, które nieraz wspominam, potrafi być ważniejsze od samych matryc. Szeroki kąt 8 megapikseli f2,3. Tutaj jest trochę wybór między młotem a kowadłem. Oba są słabe i jak dla mnie to zbliżony do siebie poziom. Gdzieś czasami się przyda i na tym warto poprzestać swoje starania. Nie mówię tu o moich, bowiem do przedstawienia Wam mam jeszcze 64-megapikselowy aparat f1,8. Porównując fotografię między Realme 6 a Redmi Note 8 Pro, to mam wrażenie, że jednak to prawdziwy ja lepiej sobie radzi. Więcej szczegółów, a mniej szumów, choć nie ma co się oszukiwać. Oba aparaty szału nie robią, a to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to rezultaty tych aparatów w dziennych warunkach, jak bardzo te od siebie odbiegały. Zarówno w jednym, jak i w drugim była ustawiona pełna automatyka, HDR i tak dalej. I w mojej opinii ładniejsze kolory i dużo lepszą dynamikę wykazuje bohater tego odcinka i to on jak dla mnie wygrywa w tym starciu. Trzeba mieć jednak świadomość, że szóstka drastycznie wyciągała cienie, zabijając trochę głębiej fotografii, ale po drugiej stronie barykady Note 8 Pro zacienione strefy robiło na czarno. Najbardziej jednak ciekawi mnie, które zdjęcia Wam przypadły do gustu, więc na górze poprawi się kolejna ankieta. A, i są jeszcze dwa aparaty, ale jeden to bezużyteczny do wychwytywania głębi, a drugi do zdjęć typu makro. Po prostu jest. Czasami się przyda. Tyle.
Teraz możecie zobaczyć, jak Realme 6 nagrywa w rozdzielczości 4K 30 klatek na sekundę i co raczej oczywiste, dla tego procesora jest to maksymalna rozdzielczość z maksymalnym klatkażem, czyli nie ma 4K 60 i o ile mnie to nie przeszkadza, nawet jako tako nie przeszkadza mi brak optycznej stabilizacji obrazu, tak brak elektronicznej, to już jak dla mnie kpina. Ja się nawet chwilę przebiegnę, żebyście zobaczyli, jak obraz się trzęsie i że to się mija z celem. No i to tyle, jeżeli chodzi o bieganie na dzisiejszy dzień. Ktoś ostatnio dobre pytanie w ogóle zadał w komentarzu, jak teraz patrzę na te bloki. Ile osób na przykład w tym momencie patrzy na mnie i myśli sobie, znowu on sobie tu biega, ten chłopaszyna, pewnie jakiś złodziejaszek tutaj sobie nagrywa, ale wracając do telefonu, ja go ogólnie testowałem przede wszystkim w pochmurne dni i nie zauważyłem tego, że ekran jest ciemniejszy niż u konkurencji, ale teraz jak jest mocno słoneczny dzień, to nic nie widzę, co jest na ekranie, autentycznie widzę tylko swoją twarz, jakbym selfie nagrywał, a nie jeżeli coś przed sobą, więc jak teraz chcę wam pokazać, jak działa autofokus, to tylko i wyłącznie wy możecie ocenić autofokus podczas nagrywania, bo ja nic nie widzę, autentycznie nic nie widzę. No także to już wasza broszka, jak to się mówi kolokwialnie, żeby ocenić autofokus, jakość nagrania, jakość audio.
No a ja wracam do studia, nazwijmy to.
Z pewnością dla większości osób istotny jest też komfort użytkowania i tutaj co prawda oba telefony są ogromne, a w moich personalnych odczuciach to Redmi Note 8 Pro może jest nieco lepiej wyprofilowane, ma też mniejsze ramki, ale sumarycznie zewnętrznie urządzenia są bardzo do siebie zbliżone. Są tak samo wykończone, szkło i plastik jako rama telefonu, która skrywa aktywny, bardzo szybki i rzadko mylący się czytnik linii papilarnych zintegrowany z przyciskiem Power. Mamy też jacka 3,5 mm transmitujący przyzwoitą jakość dźwięku i zalecam jego wykorzystywanie w zamian za monofoniczny głośnik zewnętrzny, który gra dość skreślić dość przeciętnie. Nie nazwałbym go dobrym, nie nazwałbym też tak wibracji. Te z Redmi Note 8 Pro są znacznie lepsze. Ostatnią różnicą jest tacka na karty SIM. Tutaj mamy Dual SIM plus microSD, a cała reszta, czyli obecne na pokładzie NFC, GPS, Bluetooth 5.0 i tak dalej, i tak dalej. To wspólny mianownik tych telefonów, chociaż Redmi Note 8 Pro ma diodę podczerwieni, a Realme 6 nie ma diody podczerwieni, także jest jeszcze jedna znacząca różnica. Bez żadnych śmiechów, dla kogoś może być to istotne, a tak poza tym to myślę, patrzę, telefon w całości omówiony, no to podsumowując i reasumując, ja go pożyczyłem do tego testu bezpośrednio od producenta, natomiast materiał nie był sponsorowany, zabrzmiało jakby był. Nie był sponsorowany w każdym znaczeniu tego słowa, czyli telefon tylko pożyczyłem, przetestowałem, odsyłam, koniec, kropka. Ale w tym materiale pojawiło się lokowanie i promocja marki sklepu x-kom.pl. Ja to tak dość mocno akcentuję, ale wiem, że niektórzy słuchają materiału tylko i chcę, żeby gdzieś tam w oddali dosadnie o tym słyszeli, a nie jeżeli żeby nie usłyszeli. I w tym sklepie możemy też ten telefon kupić w wersji podstawowej za 1100 zł, jak dobrze pamiętam, i tej wersji bym się trzymał, w sensie tej pamięciowej, bo uważam, że nie warto dopłacać. W razie czego link do tego sklepu i produktu bezpośrednio macie w opisie pod filmem. Jest to link śledzący, czyli jak kupicie cokolwiek, kiedykolwiek wchodząc przez niego, to poinformujecie x-kom, że jesteście ode mnie, z mojego kanału, z mojego polecenia i tak wspieracie, jeżeli chcecie, moją współpracę, za co Wam bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o sam telefon, to z tym telefonem jest trochę tak jak kiedyś Andrzej Rogucki, jak dobrze pamiętam, śpiewał, w sensie
Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest.
to jest dobra, godna alternatywa dla Redmi Note 8 Pro. To nie jest telefon lepszy, to nie jest telefon gorszy. Można by rzec wręcz, że taki sam, tylko ma swoje zalety, jak i wady. Spytacie mnie, który wybrać. Nie chcę sugerować. Tu zrobię ankietę, co wy byście wybrali. Mam nadzieję, że ankieta nie będzie tendencyjna i będzie te 50% na 50% załóżmy. Ale cieszy mnie przede wszystkim jedna rzecz.
Że jest to alternatywa, którą z czystym sumieniem mogę polecić i wiem, że obojętnie który z tych dwóch telefonów wybierzecie, będziecie z nich praktycznie tak samo zadowoleni. I to jest pokój. Też czekam na Realme X50 Pro, jak się pojawi, czy będzie to dobra alternatywa dla drogich Mi 10. Ale jeszcze do mnie nie leci, a w międzyczasie już do mnie leci Redmi Note 9S z Gearbestu, z Trading Shenzhen Redmi K30 Pro, Pro Zoom Edition i też z Trading Shenzhen do mnie idzie ten Galaxy S20, ale ze Snapdragonem, bo jestem ciekawy, jak to ma się właśnie do Exynosa. No i tak się żyje. Tym akcentem dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę Wam zdrowia, pomyślności, dużo uśmiechu i samych pozytywów, żeby to wszystko kurde minęło. Ładnie mi wyszło to kurde. <laughs> Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.